Free your mind. Talk to me. Speak in waves, frequencies. Heartbeat, destiny. Lost in sound, we are free.
Witajcie na kolejnej przepięknej imprezie nad jeziorem Como, gdzie sztuka łączy się z architekturą, przyrodą i motoryzacją. Jestem w Villi del Grumello, w miejscu, w którym jeszcze wcześniej nie byłem. Pokażę Wam imprezę, która nazywa się Fuoriconcorso. Musicie mi wybaczyć, bo na tej imprezie jestem sam i wyjdą moje duże braki w edukacji pod kątem samochodów zabytkowych, wyścigowych, samochodów starszych. No ale jest jak jest, chcę Wam to koniecznie pokazać, bo jest po prostu przepięknie. Odwracam kamerę i idziemy zwiedzać. Zapraszam. I już na samym wejściu w willi symulacja gridu, toru wyścigowego i prostej startowej, na której zobaczycie najszybsze włoskie maszyny, głównie Ferrari, Maserati, jest też, widzę, Lancia czy Lancia. Najszybsze samochody, nawet Wam nie powiem z których lat, nie chcę strzelać. Liczę na opinię ekspertów w komentarzach, ale zobaczcie. Wszędzie kwitną kwiaty, palmy, niesamowita architektura i po prawej stronie chyba najbardziej malownicze jezioro, albo jedno z najbardziej malowniczych jezior w Europie. Samochody Gilles'a Villeneuve'a, bolidy Formuły jeden. O, tutaj widzę od Kessela. Poznałem Roniego Kessela na jednej z imprez w Saint Moritz. Ależ te bolidy przez lata się pozmieniały. Kult dla silników V dziesięć, V dwanaście, V osiem, no najlepiej brzmiące bolidy w historii. Głównie widzę tutaj na gridzie dominuje Ferrari barwy kultowe, barwy Marlboro. I dochodzę, dochodzę już do centralnego miejsca tej imprezy. Troszkę nowszy bolid, zobaczcie na te kapcie. A wideo tego nie oddaje. I tutaj safety car, którym jest, uwaga, Lamborghini Countach. <laughs> Zobaczcie, jak to wygląda. Ktoś tam przepala jakiś samochód. Zaraz podejdziemy. No a ten Countach jest przepiękny. On ma do tego niebieskie wnętrze. Zajrzymy zaraz do środka. Zobaczycie, jeżeli oczywiście Światło nam na to pozwoli. Nie wiem, czy cokolwiek widać przez tą szybę, bo ja w wyświetlaczu nie widzę nic. No, zjawiskowo i od razu na wejściu jeden z najdroższych samochodów na świecie. Ferrari dwieście pięćdziesiąt G T O, którego powstało raptem trzydzieści kilka sztuk. Samochód, którym e, właściciele przyjeżdżali na kołach na tor wyścigowy, w niedzielę się ścigali, w poniedziałek wracali do domu. Auto warte może dwieście pięćdziesiąt trzysta milionów złotych. No, kompletny kosmos. I to jeszcze zobaczcie, w jakiej scenerii, w tych przepięknych ogrodach przed willą Grumello. <laughs> Coś pięknego. Ogrody willi Grumello zorganizowane są kaskadowo. Trzeba się tu trochę nachodzić po schodkach i pod górkę. Zwycięzca Le Mans. Hardkorowe Ferrari czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć P. Napędzane no niedużym silnikiem, bo V sześć, moi drodzy, trzylitrową. Przypominam, że teraz ten silnik pi razy oko trafił do najnowszego Hypercara F osiemdziesiąt, a tuż za nim, zobaczcie, F czterdzieści Competizione albo Le Mans, nie wiem, co to za wersja. Oczywiście jakaś niszowa, którą jeździł Harley Haywood i Francuz Lafitte. Lafitte? Ależ dźwięki silników. Coś pięknego. Dobra, popatrzmy jeszcze na tą F czterdzieści. F czterdzieści L M, przepraszam. V osiem, trzy litry. No i masa piórkowa. Tutaj pod drzewem samochód Stirlinga Mossa w bardzo zabawnych barwach. Zobaczcie. Świetnie to wygląda. O ile cokolwiek słyszycie, bo ktoś tam na górze przegazowuje jakiś konkretny samochód, to chyba Sauber, ale zaraz zobaczymy. I kilka arcywyjątkowych Ferrari, których nazw kompletnie nie znam, nawet nie będę próbował. Dobra, jest sto sześćdziesiąt sześć L M dwieście dwanaście Eksport Uovo, jest na szczęście karteczka. A tuż za nim, no już nowsza szkoła, to auto widzieliście na Villi d'Este. Jak to jest możliwe, że na przestrzeni kilku kilometrów stoją dwa Maserati M C dwanaście Corsa, których było, nie wiem, dwanaście sztuk? <laughs> Kompletny, kompletny odjazd. Tak jak wspomniałem, przepiękna architektura w towarzystwie pięknych ludzi i wspaniałych samochodów. Daytona w wyścigowym wydaniu. Świetnie się tu prezentuje na tym żwirku. Yy, są też marki, których kompletnie nie znam. Słyszałem Oska, no ale powiązana z Maserati. Tu by mi się przydał Błażej Żuławski, <laughs> tak jak wspomniałem. Ale idziemy dalej. Zobaczcie. Zobaczcie na to Ferrari, zobaczcie na te okoliczności, zobaczcie na tych ludzi. Jest po prostu bosko. Kult włoskich najszybszych maszyn. Jakże eleganckich samochodów z tamtych czasów. Zobaczcie na tą oponę, ile tu jest mięsa. Coś pięknego. I wyścigowe pięćset pięćdziesiąt, pięćset siedemdziesiąt pięć.
Potężny samochód, niezwykle poszerzony, z ogromnym skrzydłem. A tutaj niezwykła szuflada w barwach Martini. Lancia. Zobaczcie, jak to wygląda. C-grupowa, przypuszczam. Lata osiemdziesiąte z pojedynczą rurą, no to już było dawno, dawno temu. To jest niewątpliwie jeden z najpiękniejszych samochodów, jaki pojawił się na Fuori. Ferrari dwieście pięćdziesiąt L M w jakim kolorze? No po prostu obłęd. Cudowne, seksowne retrokształty. Samochody mają kody Q R, można sobie to poskanować i poczytać. Niestety nie mam na to czasu. Mam czas wam je tylko i wyłącznie pokazać. Ale samo patrzenie na te auta w tych okolicznościach to ogromna przyjemność. A co tak tu patrzy na mnie spod łba? <laughs> To oczywiście Diablo G T R. Ekstremalna wersja tego samochodu. S V R, przepraszam. Spójrzmy do środka. Manualna skrzynia, klatka bezpieczeństwa i kolejny kult włoskiej najszybszej motoryzacji. Nie byłoby Fuoriconcorso bez starych Maserati. Maserati dwieście S. Zobaczcie, jaki fajny podział pomiędzy kierowcą a pasażerem. No te klasyki wyglądają tutaj w tych okolicznościach przyrody jeszcze trzy razy ładniej, niż jakbyście je zobaczyli na zwykłych ulicach. To wszystko się po prostu zgadza. Cisitalia. Coś wam to mówi? Ja tylko wiem, że istnieje taka nazwa, taka marka. Niestety nic więcej. Squadra Piero Dusio. Cisitalia D czterdzieści osiem z kolekcji e, Lopresto. <laughs> Skrzynia biegów centralnie. Między nogami? Naprawdę? Wow. <laughs> Jest tu troszkę inna atmosfera niż w Villi d'Este. Powiedziałbym, że panuje e, jakiś taki relaks. Nie ma takiego zadęcia, aż tak elegancko ubranych ludzi, co ma swoje oczywiście wady i zalety. No tamta impreza, nie oszukujmy się, jest trochę snobistyczna. Ta zresztą też. Ale ludzie z dziećmi, ludzie normalnie ubrani. Ja zresztą też dzisiaj koszula, dżinsy i trampki, a nie marynarka, koszula i eleganckie buty. No ale mniejsza o to. Zobaczmy, co tu się kryje na górze, bo jest co oglądać. Samochody samochodami, ale spójrzcie na to drzewo, które jest centralnie przed willą. Boże, przecież ono ma z tysiąc lat. Ja naprawdę nie widziałem tak wielkich drzew, jak te, które rosną tutaj nad Como. No ale dobra, wracamy do samochodów. <laughs> Na Villa d'Este C L K G T R w kabriolecie, a tutaj drogowe auto Strassenversion, tak, w kupecie. Samochód arcywyjątkowy, samochód, który widziałem raz w życiu na ulicy w Saint Moritz, jest po prostu jakimś totalnym kosmosem. To był Homologation Special dla samochodu, który widzicie tutaj obok, czyli wyczynowego G T R-a.
Z D dwójką charakterystyczną na masce. No i tymi światłami z okulara. Nic innego wspólnego chyba z seryjnym drogowym samochodem. Okularem w sensie nie ma. Ależ one tutaj wyglądają. Jesus Christ. Tu taki Sauber, któremu zdjęli spódnicę. Zobaczcie na ten silnik, koła też są zdjęte. Ależ porno. O, zakładają. Sorry. To on tak grzmiał, jak byłem na dole. Sauber C siedem czy C dziewięć? Nie chcę zgadywać. Też szuflada, też C-grupa. Wdrapałem się na górę w tym zakątku kilka nowszych samochodów. Porsche dziewięćset jedenaście S T, którym miałem niebywałą przyjemność jeździć gdzieś we Włoszech, po drogach, na których nie było kompletnie ruchu, drogach, na których Preuninger testuje te samochody. No i nówka dziewięćset jedenaście Spirit siedemdziesiąt. Na zdjęciach w ogóle mnie ten samochód nie przekonywał. Nie podobał mi się kolor. A to była kwestia fotografii, bo no, nie ukrywam, to jest mój kolor. A zobaczcie na tapicerkę w środku, to jest dopiero odjazd. Fajnie to zrobili. Z tego Sonderwunscha. No podoba mi się. Kosztuje jakieś chore pieniądze. Oparty chyba na G T S-ie, sądząc po tej aktywnej aerodynamice z przodu, ale wygląda nieźle. Nie ukrywam, że najnowsze samochody interesują mnie na tej imprezie dużo mniej niż te starsze. Te trochę starsze, bo tych najstarszych nie wiem nic. Ale Apollo Intensa Emozione zawsze <laughs> szokuje tym wyglądem. Chyba najbardziej przerysowany samochód, jaki istnieje na rynku. No ale brzmi piekielnie dobrze. Nie ma się co oszukiwać. Na górze wśród drzewek oliwnych zaparkowały Koenigseggi. Te starsze, bo patrzymy na C C R-a czy C C X R-a? Nie, przepraszam, C C X-a od S R, no i Agera. Z drugiej strony jest coś zupełnie świeżego. Już podchodzę. Pokażę wam Jesko. Chyba wersja tak, bo widzę, że mocno ospoilerowane również od tego samego dealera samochodów sportowych, luksusowych S R. A tutaj, słuchajcie, pod palemką schował się nie kto inny, tylko Marsjanin. A pan, którego plecy widzicie, nazywa się Gębala. Jest to syn Uwe Gębali, który jest odpowiedzialny za ten samochód. Ładna specka, bardzo elegancka. Jeździliśmy ostatnio takim samochodem z Krzyśkiem Przybyłą. To był samochód demonstracyjny. Krzysiek, serdecznie pozdrawiam. No powiem Ci, że elegancka specka. Krzyśka samochód będzie e, pomarańczowy, będzie mieszkał w Krapkowicach. Zobaczymy, jak wnętrze. Jest całkowicie inne od tego, czym jeździliśmy, czyli takiego jasnego niebieskiego, który był tutaj kilka lat temu. No niesamowity wóz. Pięknie zbudowany, zawsze zaskakuje. Jeden z ciekawszych nowych samochodów, tak szczerze mówiąc.
Teraz spacerek już na dół. Powiem Wam szczerze, no nie do końca czuję te najnowsze samochody tutaj na tym konkursie, ale też fajnie, bo mamy pełną mieszankę nowych topowych samochodów, supercarów, hypercarów z klasyką, do której właśnie wracam. Jakoś ona mi się tutaj zarysowuje najpiękniej w tych okolicznościach przyrody. Zresztą odwracam znowu kamerę, popatrzcie. No i cóż, kwintesencja rajdów, włoskich samochodów rajdowych wyczynowych Delta Integrale w jakimś takim wydaniu chyba dakarowym, z dodatkowym oświetleniem. Martini Racing, Pironen tym jeździł i Kankkunen. Tutaj chyba troszkę starsza, węższa, bez tych wszystkich poszerzeń. I e, przede mną już e, B-grupowy samochód S cztery, oczywiście, że S cztery. <laughs> To był hardcore te B-grupy. No na tyle duży hardcore, że zakończyły się fatalnie. Śmiercią kibiców, śmiercią kierowców. Ale wtedy wyobraźcie sobie, na rajdy przychodziły miliony ludzi. Rajdy samochodowe były bardziej popularne od Formuły jeden. Coś pięknego. Samochody oczywiście wykonane z dykty. Lepiej było w nic nie uderzyć tym autem, bo albo się rozpadało, albo się paliło. No ale były w cholerę szybkie. I zero trzydzieści siedem w barwach, których jeszcze nigdy nie widziałem. Rothmans. W słońcu niewiele widać. Alitalia Stratosik. Stratos, który dominował w rajdach tak samo. Genialny samochód. Centralnie położony silnik. Zobaczcie na tą elektrownię z przodu. Włoskie barwy, włoskie linie lotnicze, włoski samochód. We włoskim Como. Abarthy historycznie też miały pięć minut. Przed chwilą widziałem, jak Villerba jeden poszedł na aukcji za, kurczę, osiemset czy dziewięćset tysięcy euro. Taki kompletnie zakurzony, może nie zdezelowany, ale no barn find dosłownie. <laughs> Zobaczcie, jak śmiesznie te szufladki wyglądały. Zabawne, prawda? Zapewne duży bak paliwa, malusieńkie koła. E, o, no i znowu wchodzimy w nowoczesność. Samochód, który tutaj debiutował. O, jesteście tutaj. Bovensiepen. What is this? To chyba bazuje na B M W. Tak, tak, tak.
Ja wiem, co to jest.
To jest chyba czwórka. Bovensiepen, Bovensiepen ma środek totalnie z B M W. Stylizowany przez Zagato. Nie no, ładnie to wygląda, nie powiem. Przód ma zdecydowanie bardziej elegancki od każdego B M W, które na dzień dzisiejszy. Dzień dobry panu.
E, Grzegorz, to jest nowa firma gościa, który założył Alpinę. Sprzedał Alpinę B M W.
No tak, no przecież Bovensiepen, oczywiście, że tak.
No i teraz robi to, tak jak Grycan sprzedał Zieloną Budkę i założył Grycana, więc...
No widzicie, powiedziałem wam, że Błażeja nie będzie, ale jednak się znalazł z podziemi, a jak fajnie wygląda. <laughs> No Bovensiepen, no, ale ładnie to wygląda. Gościu, który zakładał Alpinę, więc o czym rozmawiamy? Przecież kocham Alpiny. Kwintesencja elegancji.
Przyjrzałem, jeszcze się, przyjrzałem się jeszcze kilku detalom w tym samochodzie. Zobaczcie, double bubble roof, taki jak w Zagato. No i... No dobra, już wiem, czemu taki jak w Zagato, no bo to jest <laughs> Zagato. Ale z przodu nawet ten napis Bovensiepen identyczny faktycznie jak w Alpinie. No, ciekaw jestem, co to będzie. Ciekawa historia w ogóle. Alpina sprzedana do B M W. Bovensiepen zakłada własną markę, własną firmę, która tu wraz z Zagato zrobiła taki coach building. Ciekawe. Wszyscy kręcą ten dwunastocylindrowy silnik, który należy do... Co to jest? Słuchajcie. Bizzarrini, Bizzarrini, nie wiem jak to nazwać, jak to wymawiać, ale seksowne auto. Kolejny Abarth, ale taki, który z tyłu wygląda totalnie jak Porsche dziewięćset siedemnaście. To są te kształty z tamtych lat, czyli bym powiedział, że to są lata siedemdziesiąte. Ależ zobaczcie, jaka tapicerka na fotelach. Wszystko na rurkach pomontowane zegary. <laughs> Ależ surowizna, skrzynia z open gate'em, całkowicie otwarta. Widocznie ten samochód miał być po prostu jak najlżejszy. I tutaj no już nowość Ferrari dwieście dziewięćdziesiąt sześć G T trzy chyba? Zaraz zobaczymy, czy się nie mylę. Fucco Rigon Serra, kierowcy tego samochodu. Tak, G T trzy, nie pomyliłem się. dwieście dziewięćdziesiąt sześć, fajnie to wygląda na żywo. I na pewno dobrze brzmi, bo przypominam, że ta V sześć, która pracuje w dwieście dziewięćdziesiąt sześć, o ile w G T trzy jest ten sam silnik, naprawdę genialnie brzmi. Na Fuoriconcorso obecny jest też oczywiście Pagani. Widzieliście Huayrę Epitome, e, którą kręciłem w Monachium, która była na Villa d'Este. No, przepiękny samochód. No ale to jest trochę przeciwieństwo tego samochodu. Wszędzie wszystko podoklejane, jakoś po prostu nie czuję tego klimatu. Nie podoba mi się w takim wydaniu Huayra, co nie zmienia faktu. Oczywiście, żebym jeździł. Na ulicy wyglądałaby spektakularnie. Tutaj, tak, no, no, przekonany nie jestem. <laughs> Jak mam się pożalić. E, te światła, one się kiepsko zestarzały. No ale tak czy siak samochód robi wrażenie. Dajcie znać, jak wam się podoba. A ja wam powiem, że niesamowite jest to, że przed chwilą płynąłem na łodzi z Villi d'Este do Willi Erby. Tam, gdzie była aukcja samochodów. I płynąłem na tej łodzi z Horacio Paganim. Zrobiliśmy sobie zdjęcie, no geniusz motoryzacji, naprawdę. Co za persona. Pozdrawiam Horacio. Mimo <laughs> krytyki tego samochodu. No ale dobra, no widocznie klient takiego zamówił. Mi się nie musi wszystko podobać, prawda? Fuoriconcorso odbywa się w kilku willach. Przeszedłem teraz do kolejnej willi, której nazwy nie znam. Nie będę udawał, że wiem, o co chodzi, ale widzę tutaj Maserati G T dwa Stradale, czyli M C dwadzieścia w hardkorowej wersji. Od razu mi się podoba ten napis Made in Modena. Zobaczcie, agresywne kubły. To jest mój typ samochodu. Hardkorowy, lżejszy. Samochód do tak zwanej naparzanki.
M C dwadzieścia już w serii jest dobrym samochodem, ale jestem mega ciekaw, jak to jeździ. Naprawdę widać agresję w tym aucie. Zbudowane oczywiście na wajence karbonowej. Przepiękne rozwiązanie na szybie, widelec czy trójząb Maserati. Te rączki z napisem Pull, ależ to jest czadowe rozwiązanie. Środkowe pokrętło, no jest totalnie vibe samochodu e, wyczynowego, wyścigowego. A przypominam, że przecież to jest samochód em, drogowy. No ciekaw jestem tego auta. Parametry musicie sobie sprawdzić w necie. Nie zrobiłem notatek, nie pamiętam. Ale lakier też jest ciekawy. On wpada z białego w taki niebieski, taki delikatny kameleon. I obok, też nie pamiętam, jak to się nazywa, no ale już kompletnie wyczynowy samochód. To już nawet nie udaje samochodu drogowego. No ale zobaczcie, to są Włosi. Zobaczcie, jak oni rozwiązali umiejscowienie tego logotypu. No coś pięknego. A w ten sposób wita nas Villa Sucota, starą Alfa Romeo. Przepiękną zresztą. Alfa Romeo sześć C Berlinetta Touring Mille Miglia. Oczywiście, że przeczytałem to z kartki, przecież skąd mam to wiedzieć? Zobaczcie, jaki to był styl. Jak się zakrywało koła. Jaki kolor. Coś pięknego. O, do tych bzyczków małych mam naprawdę słabość. Giulia Sprint G T M. Piękne koła, ile mięsa w tych kołach. Malusieńki samochód. Alfaholics robią z tych samochodów naprawdę niesamowite rzeczy. Mówię o restomodach oczywiście. No i obok Giulia G T A tysiąc pięćset Junior, ale w takiej wyczynowej też wersji, hardkorowej. A w ogóle wchodzimy tutaj ewidentnie do strefy Alfa Romeo. Zobaczcie. Alfa Romeo siedemdziesiąt pięć z V sześć w barwach wyścigowych. I samochód, który mogliście już u mnie oglądać tam w tle. sto pięćdziesiąt sześć w barwach Jägermeister. No przepiękna. A tutaj też siedemdziesiąt pięć. Turbo. Jakie poszerzenia. No po prostu bajer. Francia tym jeździł. No taki mamy klimat, drodzy Państwo, zobaczcie. Wchodzę do Willi Sucota na przepiękny plac. Witają mnie w zasadzie tutaj same Alfa Romeo. Szuflada od Alfy w barwach, czerwona w barwach Campari. I ten Jägermeister przy tych schodach. Ależ on pięknie wygląda. To, się, to był samochód, którego silnik kręcił się do kilkunastu tysięcy obrotów Bartelsa. On nie osiągał jakichś nie wiadomo jakich sukcesów, ale jeżeli chodzi o design, o styl, no przyznacie sami, zobaczcie. Wow! sto pięćdziesiąt pięć V sześć T I. Rura wydechowa obudowana jakąś taką klatką. Ale sztos. Kolejna wyścigówka z nad Como, Alfa Romeo trzydzieści trzy łamane na trzy. Też przypuszczam, że są to lata siedemdziesiąte. Sądząc po tym kształcie, to są wszystkie samochody w kształcie tych dziewięćset siedemnaście, o których wspominałem, Porsche. I samochód, na który nie mogłem się doczekać. O nim opowiadam trochę więcej w innym vlogu. trzydzieści trzy Stradale. No zobaczcie, jak to wygląda, jak współcześnie można budować samochody. No po prostu coś pięknego. Ten tył, te koła. Wnętrze jeszcze na żywo nie widziałem, widziałem je tylko w materiałach wideo. To tylko Włosi potrafią zrobić coś takiego. No spójrzcie na to. Ja cię kręcę. Pod spodem Maserati M C dwadzieścia. To może być trochę rozczarowaniem, bo patrzymy na samochód za bagatela dziewięć milionów złotych, limitowany do trzystu trzech sztuk, ale wszystkie zostały sprzedane. Więc czy on jest za drogi? No nie jest. Obok też dwie piękne Alfy. Giulia T Z. Zobaczcie na te ogony. Kammtail chyba. Taki jak mniej więcej Ferrari G T O dwieście pięćdziesiąt. Piękne były te tyły w tych latach. Co za sylwetka. Jakie auto. Wow. I z takich totalnych staruszków mamy sześć C tysiąc siedemset pięćdziesiąt Zagato. No, taki trochę przerażający z wyglądu. <laughs> A obok już elegancja. Strefa Alfa Romeo naprawdę przepiękna. Wyścigówki, łodzie, klasyki i najnowszy supercar. O, na widok którego naprawdę serce bije szybciej. Żegnam się z wami z Łajby, wracam do willi Erby, czekam na transport na lotnisko i wracam do Polski. Dziękuję, że byliście ze mną. Jeżeli chcecie oglądać więcej materiałów z takich wyjazdów i więcej cudownych samochodów, proszę Was, subskrybujcie kanał G C O S. Buźka, dziękuję, hej. Ciao.